Hej, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na YouTubie, również wszystkich na live'ie witam, ponownie zresztą, bo live już trwa, zdążyliśmy omówić newsy ze świata gier. A teraz zapraszam was i również osoby na streamie do sekcji podcastowej. Dzisiejszym tematem przewodnim będzie trochę taka kontynuacja tego, co było ostatnio, czyli historia gier komputerowych, a teraz tak troszeczkę subiektywnie opowiem o przyszłości gier komputerowych. Jak była przeszłość, to musi być przyszłość. Więc zapraszam i życzę miłego słuchania i przyjemnego. Tak więc, jeżeli chodzi o historię gier komputerowych, to ostatnio udało nam się podsumować to wszystko, co się wydarzyło do dwa tysiące jedenastego roku. A teraz pora, tak jak powiedziałem wcześniej, na to, na to, co się wydarzy, co się wydarzyło od dwa tysiące jedenastego i co się wydarzy po dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tylko zaznaczam, to będzie subiektywna opinia.
With you
Takie trochę też luźne rozważania, także proszę to też wziąć pod uwagę.
tonight.
I tam chyba skończyliśmy na PlayStation trzy. No to potem wiadomo, że kolejną generacją konsol to było PlayStation cztery i Xbox One S i One X. No i teraz jest PlayStation pięć. W sumie, jeśli chodzi o te dwie konsole, to one dużej rewelacji jeszcze przynajmniej nie przyniosły. No PlayStation cztery było widać na przykład na przykładzie The Last of Us dwa, że ta jakość grafiki wzrosła i to wszystko poszło faktycznie do góry. Teraz stosunkowo świeżą generacją konsol jest PlayStation pięć. No i zobaczymy, jak on się rozwinie. Czy to już będzie ta era, gdzie będziemy mogli skorzystać z dobrodziejstw niesionych przez Unreal Engine pięć. Gdzieś już jakiś czas temu pojawił się zwiastun tego, co, ta, co ten silnik będzie potrafił zaoferować nam.
Yeah, I'll be alright with you by
To jest do, wygoog- do wygooglowania w internecie, na pewno gdzieś łatwo to znajdziecie.
my tonight.
Jak to zobaczycie, to to naprawdę robi, robi wrażenie. To jak to wszystko może faktycznie fajnie, szczegółowo, bardzo ostro wyglądać.
With you by my
Nie wiem, ja osobiście trochę nie jestem zwolennikiem tego takiego szybkiego wzrostu Rozdzielczości, o właśnie, to słowa szukałem. O, bo fajnie, no teraz standardem się, się zrobił już od, od jakiegoś czasu Full H D i sześćdziesiąt klatek, tak, tak co najmniej. No i to jest fajny standard yy, i tak dalej, ale cztery K, osiem K, no zaraz się będzie mówiło o, to, o jakichś dwunastu K, czy osiemnastu K, czy szesnastu w ogóle. Yy, dla mnie to już jest troszeczkę takie, takie przesada, takie trochę prze, przepychanie się. No owszem, trzeba iść technologicznie do przodu, nie? No, no nie można stać w miejscu. To jak najbardziej tutaj się zgodzę. No ale niedawno wyszło cztery K, to już na przykład w telefonach mowa o osiem K, no to trochę jest takie... Zastanawiam się, na ile to jest faktycznie takie, taki chwyt marketingowy, żeby tylko tutaj za-, zachęcić, że o, wy macie już przestarzały telefon cztery K, o kurde, jakie macie stare, yy, tu mam już technologię osiem K, no warto może byłoby zmienić telefon. Nie wiem, no oczywiście jak kogoś stać czy coś, no to oczywiście nic mi do tego, nie? No ale tutaj nie pod tym kątem chciałbym na to też yy, popatrzeć. Bardziej pod kątem mm, technologicznym właśnie, jak szybko y, ta technologia idzie i jaki to może mieć faktycznie zastosowanie w grach przede wszystkim. Na tym gruncie to wszystko chciałem tutaj rozważyć. Jak wspomniałem, y, teraz standardem jest Full H D. Jeszcze przez długo, długo będzie Full H D standardem, bo jeszcze nie każdy, już tutaj nie mówię o <laughs> jakiejś Ameryce czy coś, ale na przykład w naszym rodzimym podwórku, czyli, czyli w Polsce, no to, to nie każdy posiada czy ma jakiś ekran, który odtworzyłby rozdzielczość cztery K. No ja na przykład y, działam na dwóch ekranach ro-, rozdzielczości Full H D. Jeden ma siedemdziesiąt pięć herców, drugi ma czterdzieści herców, jakoś tak. No i póki co mi to, mi to wystarcza. No też się zastanawiam właśnie, jak zmienię kompa, bo do tego się przymierzam, to czy też yy, nie zmienić wtedy monitorów na cztery K, no ale to już koszt będzie wymiany też monitorów, już nie mówię samego, samego kompa, ale monitora, to już to będzie koszt ile jest? osiemset złotych? Taki dobry mm, ekran cztery K.
I to jest jeszcze właśnie strasznie droga, bo nowa technologia. Nie chcę tutaj też wyjść dla tego, który o, przyszedł sobie pogadać i, i ponarzekać. Bo nie, też, też nie o to mi chodzi. Jak coś prędzej, to może to też lekko jakoś skrytykować, czy może zaznaczyć pewien trend, który mi osobiście się tutaj trosze, to, trochę mnie niepokoi, że tak się szybko tą, tą technologię sprze- sprzedaje. A jeżeli chodzi o gry właśnie, bo, na, po, bo pod tym kątem mieliśmy to wszystko rozważać, to cztery K to jest jeszcze, wiesz, cztery K, żeby ktoś grał w cztery K, żeby to się ludzie przerzucili na to cztery K, co zresztą pokazują też sta- najnowsze statystyki Steama, gdzie ponad sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent graczy jeszcze ma monitory Full H D. Jak zobaczycie, to karta graficzna aktualnie dominująca na Steamie to jest tysiąc pięćdziesiąt Ti. Więc no, gdzie na tysiąc pięćdziesiąt Ti ktoś będzie w stanie odtworzyć, yy, nie mówiąc grać, yy, w cztery K. Znaczy może inaczej, odtworzyć jakiś film czy coś, to, to jeszcze tak, no to już w sumie to zależy od, od procesora, ale pod względem samej karty graficznej, no to tak, ale żeby, żeby zagrać w cztery K, no, no nie, to raczej już jest poza możliwością yy, tej karty graficznej. No ale to jest, to, to jest jeden aspekt. Drugi aspekt tego, tego wszystkiego jest to to, na ile twórcy będą w stanie teraz wdrożyć to cztery K, osiem K, nie wiem, dwanaście K w gry, żeby to było o jakiejś stabilnej ilości klatek. Bo są różne porównania z różnych gier, gdzie gry na najnowsze konsole cztery K ledwo co są w stanie trzymać te trzydzieści klatek, już nie mówiąc o sześćdziesięciu. Bo przy sześćdziesięciu to by się pewnie spaliły te konsole. Ale przy, przy Full H D już fajnie działają, bo sześćdziesiąt klatek to już co najmniej potrafią najnowsze konsole odtworzyć. Niektóre to nawet sto dwadzieścia, co też różne porównania pokazują właśnie na, na YouTubie. Również łatwe do znalezienia. Dlatego to właśnie to są, to jest wiele tych różnych aspektów, tak jak powiedziałem, cena, tak jak powiedziałem, również yy, to jak twórcy są w stanie zoptymalizować również całą grę pod kątem cztery K, to też jest yy, klatkażem związane bezpośrednio. Żeby to wszystko, najpierw to wszystko musi zadziałać, no i też sama technologia cztery K musi na tyle stanieć, żeby większej ilości ludzi było stać, żeby się przesiąść na nią.
Hmm. Dlatego osobiście uważam, że to jeszcze nie jest ten czas i jeszcze, jeszcze długo nie będzie ten czas. Dlatego troszkę właśnie tutaj nie lubię tego, tych różnych reklam w telewizji i tak dalej. Dlatego też w sumie telewizji właśnie, <laughs> właśnie nie oglądam. Że o wow, telewizor cztery K, ojejku, jaka to jest genialna technologia i tak dalej. No to jest genialna technologia, tak jak każda inna nowa, pod warunkiem, że ogląda się na nim coś, co jest faktycznie nagrane w rozdzielczości cztery K, a nie tylko sztucznie podniesione, podniesiona rozdzielczość do, do cztery K. Ale to już tak może troszeczkę na marginesie, bo trochę odchodzę tutaj od gier. No mi na przykład tutaj brakuje karty graficznej lepszej i, i procesora, bo jeśli, jeżeli ktoś nie wie, to mam tysiąc sześćdziesiąt Ti i procesor Intel Core i siedem dziewięć tysięcy siedemset K, o właśnie. No i to w cztery K nie jestem w stanie tutaj, czy w sensie inaczej, byłbym w stanie zagrać, ale to wtedy ani stream, ani nic by nie wchodziło w grę. Bo tak by miał pewnie obciążony komputer, że, że musiałbym z wielu rzeczy zrezygnować.
Where do
I patrząc właśnie, wracając jeszcze do, do tej kwestii ceny, przepraszam was, że, że tak skaczę, ale tak jak powiedziałem, to jest trochę luźne takie moje przemyślenia dzisiaj.
we go from here?
Kolejnym razem może coś będzie bardziej takiego merytorycznego.
For you, you feeling lost and
Patrzyłem na kompy, które był, byłyby w stanie na spokojnie pociągnąć gry w cztery K przy sześćdziesięciu czy nawet więcej ilości klatek. No to to już jest cena około siedem i pół tysiąca. Plus monitory dwa. No to tak liczyć do, do, dodatkowo półtorej tysiąca. No to to jest jeszcze mega droga technologia. Ja wiem, tak, ktoś może powiedzieć, no ale to jest pandemia, nie? To co ty gadasz? Pandemia jest. To jest, dlatego jest drogo. No tak, to tutaj, tutaj się zgadzam. Mój komp, który aktualnie mam, którym streamuję, kosztował cztery i pół, a teraz widzę, że, że kosztuje pięć z pięć i pół.
you, you,
Także jakbym chciał go teraz sprzedać, od razu zaznaczam, że nie chcę, to mógłbym jeszcze nawet zyskiem go sprzedać.
you, you feeling lost and I Feeling lost tonight. Feel
Także to jest tutaj właśnie najciekawsze, no i trochę smutne, że się tak promuje tą technologię, a to jest jeszcze naprawdę odległa pieśń przyszłości, zanim to się stanie mm, standardem.
you, you, you,
No ale wiadomo, no każdy, każdy chce zarobić, nie?
you, you.
Także yy, to jest to. A jeżeli chodzi o konsolę, może teraz pod tym kątem tak bardziej popatrzymy i przyszłość konsol. Mm, no to właśnie jakbym miał obstawiać, luźno obstawiać, to PlayStation pięć, e, sorry, sorry, PlayStation sześć, e, jeżeli wyjdzie, nie? Ona już będzie działać trochę na innej zasadzie niż e, teraźniejsze konsole. To też e, eksperymentował kiedyś Microsoft ze swoją mm, konsolą. Już teraz nie, za, nie pamiętam tej nazwy kodowej. Ale ona miała być częściowo oparta również na chmurze, nie? Mm. Miała być tańsza ogólnie, ale część rzeczy byłaby w konsekwencji przetwarzana w chmurze. I wbrew temu, co się dzieje właśnie, e, co się wydarzyło z Google Stadia, nie wiem, czy ktoś to jeszcze w ogóle pamięta, e, to jest to przyszłość właśnie gier. Właśnie odtwarzanie w chmurze i tylko streamowanie. No teraz mamy tą e, technologię pięć G, która powoli się staje standardem. I wydaje mi się, że przy, przy sześć G to już tak na spokojnie będzie można było fajnie w cztery K sobie stabilnie pograć. Już nie mówiąc nawet o tych, o, o światłowodach, bo tu jest wiadomo już totalnie inna, inna kwestia. To już nawet na, na dzień dzisiejszy oczywiście można sobie stabilnie pograć w gry, które są streamowane ze, z chmury, że tak to ujmę. No ale jak miałem mówić, to PlayStation sześć będzie oparte właśnie albo w całości, bym powiedział, albo częściowo na chmurze. Jedno z dwóch. Też osobiście się skłaniam bardziej ku temu, że to będzie w całości na chmurze. Patrząc też na te doniesienia, które były ostatnio, że Sony chce wznowić produkcję konsol, swoich konsol przenośnych, P S P i tak dalej.
Mm. No i to było, było zapowiedziane, że będą się opierały one, nie tak jak było kiedyś, że w nich były mocne podzespoły, jak na tamte czasy, na których można było grać w gry, ale że będzie właśnie streamowane to z chmury. I to w sumie jak sobie myślę o tym, to jest to bardzo tanie będzie to w produkcji, ta konsolka przenośna, a w konsekwencji będzie też dostępna dla szerszego grona, grona odbiorców. Nawet jeżeli wliczymy cenę w tej, w tej konsolki jakąś, nie wiem, subskrypcję streamingową, jak na przykład PlayStation Now, to i tak będzie o wiele tańsze niż, niż to miało miejsce kiedyś przy tych poprzednich konsolkach przenośnych. No i mi się wydaje, że, że podobną e, sytuację e, będzie, będzie miała miejsce, podobna sytuacja będzie miała miejsce przy okazji właśnie PlayStation sześć. Że już nie dość, że tutaj nie będzie możliwości włożenia płyty, bo tak jak już teraz widzicie, że PlayStation pięć już ma dwie wersje i to jest pierwsza konsolka, która ma dwie wersje właśnie, z jedną z odtwarzaczem płyt, a drugą bez. Także widać, że tutaj też Sony ek- trochę eksperymentuje w tym zakresie. Czy to się przyjmie, czy nie? No ja osobiście, jak ktoś by mnie zapytał, no jak ja widzę w tym temacie PlayStation, no to ja to widzę w ten sposób, że jest to konsola, na której kwitnie, kwitnął i będzie kwitł yy, rynek gier używanych. Przynajmniej w Polsce, no ale to, to mówię oczywiście o naszym polskim też, też podwórku, bo za granicą to, to by zaraz to pewnie by, wy, by wyśmiali. Bo Polacy cebulacy, nie? Mm, no, ale ten, yy, ale tak, tak widzę i chyba zaryzykowałbym nawet stwierdzenie, że większość ludzi widzi w ten sposób właśnie konsolę. Przynajmniej w naszym polskim podwórku, podkreślam. No ale wiadomo, no my jako Polska nie byliśmy i nie będziemy chyba w najbliższym czasie rynkiem docelowym dla, dla Sony. Nie wiem, z drugiej strony też nie, nie widziałem jakichś najnowszych y, statystyk czy tam opinii, y, która konsola jest aktualnie chętniej preferowana przez Polaków, czy najnowszy Xbox, czy PlayStation.
Mm, dlatego tu się pod tym kątem nie będę wypowiadał, ale wydaje mi się, że to, to może być, to byłoby w tym temacie na pewno bardzo pomocne. Mm. No, ale to, to, to. I co? Tutaj PlayStation omówiłem szóstkę.
You're part of my story and always been
A jeżeli chodzi dalej i dalej, jeszcze wybiegając w jeszcze dalszą przyszłość,
without you, but now it's like I've never been.
to mi się wydaje, że konsole to będzie już przeżytek. Patrząc już tak, nie wiem, w perspektywie najbliższych dziesięciu do piętnastu lat, o, takiej perspektywie. A dlaczego przeżytek? Ktoś może zaraz powiedzieć, no ale kurde, one są przenośne, one są małe, fajne, można je gdziekolwiek przenieść sobie pograć, nie to co z komputerem stacjonarnym i tak dalej, albo z, z, z laptopem. Bo jakby nie było, to to trzeba faktycznie yy, konsolom przyznać, że one są chyba możliwie najtańszą, yy, najtańszą yy, alternatywą dla, dla naj, najnowszej technologii. W sensie, no jak ktoś sobie chce w najnowsze gry pograć w najwyższej rozdzielczości, w najwyższej jakości grafiki, no to chyba jedynie właśnie konsole.
Falling, just you and me.
Yy, ale w takiej, jak powiedziałem, dalszej perspektywie to konsol mi się wydaje, że nie będzie, że wszystko i tak się sprowadzi do telefonów komórkowych. One się tak rozwiną, że nie dość, że już nam zastąpiły nawigację w samochodach, no bo kto teraz korzysta, no może poza jakimiś firmami, dobra, z jakimiś przy, transportowymi, mówiąc ogólnie spedycyjnymi, tak, o, tak profesjonalnie. To poza tymi, tak w użytku prywatnym nas tutaj wszystkich, no to już się teraz nie opłaca yy, kupować takiej naw- nawigacji samochodowej, jak to kiedy, kiedyś miało miejsce. Teraz yy, to jedynie albo Google Maps, albo inne takie tego typu mapy na Androida czy na iOS-a, no i można jechać, nie trzeba czegoś ekstra kupować, nie? Z drugiej strony telefony yy, już teraz są na tyle mocne, że już służą za pewnego rodzaju komputer przenośny. Można je przecież podłączyć przede wszystkim Androida, nie wiem czy iOS-a też, ale Androida, przynajmniej te najnowsze też systemy operacyjne Android jedenaście i dziesiątkę, można podłączyć do ekranu I, i korzystać z nich jako, jako komputera prze-, przenośnego. To jakby do tego dorzucić na przykład, nie wiem, właśnie możliwość streamowania z chmury gier z PlayStation czy z Xboxa na, na telefonie. No to nie dość, że nie musimy mieć y, ze sobą ekstra dodatkowego sprzętu, y, w sensie takim, że nie musimy go przenosić z miejsca na miejsce jeszcze konsoli, bo wszystko mamy i tak w telefonie, to łatwiej jest telefon wziąć y, niż telefon i konsolę. Hmm, także tak bym to powiedział, że to się do tego sprowadza. Bo z drugiej strony, no pamięta ktoś jeszcze o, o tabletach. Mi się wydaje, że tablety już trosz, trochę odeszły do lamusa. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym co, wszystkim, co ja mówię, o tych moich luźnych przemyśleniach. Zaznaczam luźnych przemyśleniach. Czy używacie jeszcze nawigacji samochodowej, czy macie jeszcze tablet? No, bo patrząc na to, jak też szybko telefony i ich e, rozdzielczość idzie w górę, no to to była w sumie kwestia czasu, aż telefony wy-, wyprą tablety i nawigacje systemowe. Samochodowe, przepraszam, systemowe. No i też w sumie, wiecie, jakby jeszcze wyparły konsole. No wystarczy popatrzeć na przykład na najnowszego Samsung Galaxy S dwadzieścia. Może S dwadzieścia jeden nie, bo tutaj wielkiej, wielkiej różnicy nie ma w podzespołach, ale na S dwadzieścia. To jest to fajny, miarodajny telefon. Tam już mamy takie podzespoły, gdzie nie jeden laptop biurowy ma w dzisiejszych czasach. Także, także według mnie to się wszystko i tak do, do tego sprowadzi. A jeszcze, jeszcze w dalszej perspektywie czasowej to już bym się nie, nie wypowiadał, bo już to trochę, trochę jest za daleko, jak dla mnie. No, ale ja to w ten sposób tutaj wszystko widzę. Czy coś jeszcze w sumie chciałem poruszyć? Chyba nie. Chyba wszystko, co, co chciałem, to, to tutaj poruszyłem.
Także, moi drodzy, moi kochani, mam nadzieję, że to wszystko miało sens, że to wszystko miało jakiekolwiek ręce, jakiekolwiek nogi. I zapraszam Was do komentowania, właśnie oceniania, subskrybowania mojego kanału na, na, na YouTubie albo na Twitchu. Jak chcecie tego posłuchać w wersji live, to, to zapraszam właśnie na mojego Twitcha iGraszTV. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, kiedy będą jakieś live'y, to na moim fanpage'u tam zawsze wszystko wrzucam. Także mam nadzieję, że do zobaczenia, albo przynajmniej do usłyszenia w komentarzach na YouTubie. A tymczasem dziękuję Wam za ogląd- za oglądnięcie i do zobaczenia. Cześć!